Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj odcinek taki pomocniczo-logistyczny, jeśli chodzi o kompresor dwadzieścia A. Jak wiecie, tam występują takie, znaczy tak, jest szybkozłączka i tutaj jest potrzebny taki wtyk do tej szybkozłączki. I tutaj mam jedna czwarta cala, jedna ósma i tu mam szereg innych dziwnych rzeczy, które pomogą mi Wam pokazać, o co w ogóle chodzi, bo jeszcze może wąż jakiś poszukam na szybko. O. Tu mamy zwykły, normalny wąż z złączką jeden, jeden, znaczy jedna ósma cala. I większość aerografów dysponuje właśnie takim wyjściem, chociaż są, są wyjątki, są wyjątki i tutaj jeśli chodzi o wyjątki, na przykład tutaj mamy Pache, tu jest zupełnie inny, zupełnie inna złączka. Znaczy, chodzi generalnie o, o tutaj mamy taką złączkę do, do, do tego Pache. Eee, ten Pache ma tam tą samą złączkę tutaj, to jest Raptor. Eee, ale weźmy taki jeden z najbardziej popularnych. Mam tu pod ręką Evolution. Evolution ma jedna ósma i tutaj sobie to zapinamy i jest po problemie. Ale kupując dwadzieścia A i dwadzieścia tam pięć A, trzydzieści A, Harder and Steenbeck kompresory, nie dostajemy w komplecie nic, musimy sobie dokupić to osobno, więc teraz jak możemy, jak możemy tą sprawę załatwić? Możemy ją załatwić w ten sposób, że kupujemy sobie taką złączkę na przykład na jedną czwartą, wkręcamy tu przejściówkę, tutaj jest kolejna przejściówka na taki mały wężyk, znaczy mały, to jest takie M pięć bodajże to się nazywa. I tutaj możemy sobie to wkręcić i mamy sprawę załatwioną, jeśli mamy M pięć. Ale zobaczcie na to tutaj, jakie cuda, <laughs> cuda na kiju powstają, żeby, żeby dorwać się do powietrza czasami. Ale to jest, to jest pierwsze, czyli kupujemy taką złączkę. Jeżeli kupimy na jedną ósmą, to mamy problem załatwiony. Gorzej, jeśli odległość kompresora od miejsca pracy jest dość duża. Taki, taki wężyk tutaj najbardziej popularny, on ma około metr osiemdziesiąt. Tu jest tak, do pięćdziesięciu, pięćdziesiąt, tu jest, będzie metr, albo nawet i mniej, półtora.
To powinno być dwadzieścia centymetrów. No dobra, tu jest troszeczkę więcej, czyli e, około dwóch, około dwóch metrów, ale to jest poniżej dwóch metrów. Co zrobić, jeśli mamy za mało, e, jeszcze jest to nam e, mało? Możemy e, połączyć dwa wężyki razem w coś takiego. Taki miksik zrobić. Tu też jest, to są akurat, to było na potrzeby testów chyba robione Raptora, taki, taki składany wężyk, ale możemy ze sobą połączyć dwa wężyki e, przy pomocy takiego nypla. Nypel e, jedna ósma i możemy sobie tutaj to połączyć zamiast tego, tej szybkozłączki, bo tu jest też taka szybkozłączka mniejsza, e, żeby można było szybko przypinać, ale takim chyba najbardziej profesjonalnym, można powiedzieć, chociaż może w cudzysłowie profesjonalnym, bo to jest tak, wąż do sprężonego powietrza, zaciski i mamy dwie złączki. Tutaj, tutaj wchodzimy w, w to gniazdo kompresora dwadzieścia A, a tutaj możemy podłączyć sobie wężyk po prostu i tyle. Tutaj mamy już uszczelkę, więc to powinno, powinno nam uszczelnić, ale możemy dać też, dać też taśmę teflonową. Tak wygląda taśma teflonowa. Kiedyś się stosowało jeszcze pakuły, ale w tej chwili no tak pakuły to tak troszeczkę mniej, bardziej, chociaż są zwolennicy pakuł. Dobra, nie będę wchodził w szczegóły. Tutaj mamy taśmę teflonową i tą taśmą teflonową owijamy gwint i wtedy nam to powinno się uszczelnić, mimo tego, że tu jest jeszcze uszczelka. Czasami potrafi puszczać na takich złączach. Więc tu mamy temat chyba rozłożony na części pierwsze i, i, i to, co musicie pamiętać, D N pięć albo F I pięć to jest taka szybkozłączka, tutaj jest ten wtyk i tutaj możemy zastosować e, dwa gwinty, jedna, jedna ósma to jest ten, jedna czwarta to jest ten. E, I tutaj mamy e, na przykład, jeżeli mamy wężyk M pięć, to się nazywa, tak, tak sądzę, tak, tak, tak pamiętam, że to jest M pięć. Nie mylić z B M-ką. E, I tutaj to jest, to jest, to jest to. No i w zasadzie tyle. No musicie pamiętać o tym, że po prostu dokupić taki albo wtyk, albo wtyk, albo po prostu zrobić sobie coś takiego. Ja to zaraz będę też skręcał, bo to jest tak na świeżo, na świeżo zrobione, więc, więc nie jest skręcone. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że jakaś nauka z tego płynie dla początkujących modelarzy, którzy, którzy kupili swój e, pierwszy, drugi, znaczy no może na pierwszy, bo na pierwszy to się poleca coś takiego małego, żeby sobie spróbować. Ale ten zaawansowany, zaawansowany tutaj niezbyt tani dwadzieścia A, no nie ma, nie ma takich złączek w komplecie i, i sami widzicie, że później trzeba do tego po prostu dokupić elementy. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.